Dziś pokażę Wam mój najnowszy nabytek, którym już pisałem na blogu. Tą frezarkę kilkanaście razy, tylko akurat nie tą. Rozbierałem wszystkie stoły, suporty, całą główkę, belkę, tutaj wszystkie posuwy, znaczy tu są obroty, posuwy tu są na dole, cały tutaj tył. Wszystko robiłem przy tej maszynie oprócz elektryki, bo pracując w dużym zakładzie naprawialiśmy tylko, my pracowaliśmy na dziale mechanicznym i nie wolno nam było wymieniać nawet uszkodzonej żarówki, pomimo żeśmy to wiedzieli, wiedzieli jak to się robi. Wszystko robili elektrycy. A więc po kolei. Po co kupiłem tą frezarkę, jak mam frezarkę Duplex pięćdziesiąt osiem? A jedna z przyczyn to jest, marzyłem o tej frezarce od dawna. Jest frezarka podobna A L G sto, troszkę mniejsza od tej. Nie ma tej dźwigni. Co to jest za dźwignia? Jest to dźwignia od przyspieszonych posuwów. Włączamy posuwy, włączamy za pomocą tej dźwigni w jedną stronę, w drugą stronę. I tutaj góra i dół. A tu jest jeszcze krótka dźwignia od włączania posuwu tej belki. Jeśli mamy włączony posuw, kręci nam się tutaj kółko. Znaczy, a jeszcze to, to jest właśnie kółko nam się nie kręci, tylko przesuwa nam się skala. Po co to jest właśnie, że te kółka, zobaczcie, wszystko luźno lata, nic się nie kręci, wszystkie tak są zrobione. Oczywiście pomijając ta, bo to kółko nie ma żadnego posuwu. Od posuwów to jest raz, dwa i trzy tam na dole. Pewnie nie widać tego, ale to są tak. Dopiero jak wciśniemy, dopiero nam się kręci stół. Zobaczcie, jak, jak to leciutko wszystko chodzi, ale pomimo, że to lekko chodzi, ja to wszystko i tak muszę wziąć, rozebrać. Z moim pomocnikiem, tym dźwigiem. Taki stół waży powyżej chyba stu kilogramów. Cała maszyna waży około półtorej tony. I tak, że, że jak żeby wcis-, przesunąć stół, to musimy wcisnąć i wtedy kręcić. A po co tak jest zrobione? Bo jakby posuw szedł, to kółko będzie nam w miejscu to, to stało, skala będzie się przesuwać. I jakbyśmy nacisnęli tą dźwignię, włączyli przyspieszony posuw, moglibyśmy sobie zrobić krzywdę.
Dlatego to jest tak wszystko zrobione. Tutaj jedna, jedno, jedno kółko to na dole nie chodziło, ale już jest zrobione. To wszystko działa. Tutaj to, to chyba widzicie. To też działa. A jak puszczę, o, kręci się luźno. Tutaj nie działały niektóre dźwignie, ale już w tej chwili to wszystko działa. Tu jest z tyłu takie kółko, które nam pomaga, żeby nie przełączamy tu żadnych obrotów, prędkości obrotów na obrotach maszyny. Jedynie co włączamy, to ten posuw wzdłużny, góra, dół i no i ten poprzeczny. I naciskamy tą dźwignię. A wszystkie przestawienia tymi trzema dźwigniami od obrotów i trzema dźwigniami od posuwów robimy na wyłączonej maszynie. No i właśnie tu jest z tyłu takie kółko, które nam pomaga to zrobić. Pomimo że maszyna jest bardzo stara, ale według mnie jest bardzo nowoczesna w stosunku do tamtej. Tamta jest z sześćdziesiątego roku, a ta jest z sześćdziesiątego siódmego roku. Co jeszcze przy tej maszynie jest takiego fajnego? Tutaj jest przy tym zmiana obrotów główki, przełączenie, zaciski od stołów, góra, dół i stół poprzeczny. Tu jest takie centralne właśnie smarowanie, ale ktoś, widzę, ktoś to wykręcił. Tutaj jest taki, tu się wlewa olej i on wtedy smaruje tutaj wszystkie te, te suporciki, ten suport i góra, dół. Ten jest tutaj smarowany, przesuwa się tu belkę i wlewa się tu olej z góry. Tutaj do połowy tego szkiełka. Maszyna ma dwa odrębne smarowania, to jest wszystko z tamtej strony, ale nie mam dzisiaj operatora, sam wam tu pokazuję wszystko. Oddzielne smarowanie jest do posuwów i oddzielne smarowanie jest do obrotów wrzeciona. Co tam jest u góry. Tak samo tutaj możemy jeszcze sobie frezować z poziomu. Wtedy musimy zdjąć tą belkę. Tu najlepiej wkręcić taki zaczep, ucho podnieść dźwigiem. Odbezpieczamy za pomocą tych dwóch śrub ampulowych i wtedy zdejmujemy belkę. Tą górną z główką razem. No teraz może wam pokażę, jak to działa. Dlatego teraz nie będę mówił, bo nie będziecie może słyszeć, ale może coś tam powiem, bo maszyna dość cicho pracuje jak na swój wiek. Silnik o mocy dwa i sześć kilowata. Włączam maszynę.
Teraz są obroty około sześćdziesiąt do sto pięćdziesiąt. Jeszcze powiem wam sztywno, nie rozpatrzyłem się, czerwone, czyli bo to jest tak, tu jest czerwone, że są na czerwonej skali, tu jest sześćdziesiąt, dwieście trzydzieści pięć. Może sobie zmniejszymy i zaraz zobaczymy, ustawię te najwolniejsze. To wtedy będzie tak. Wyłączamy tu, włączamy tu i będą obroty trzydzieści siedem. Zobaczcie. Teraz, teraz jeszcze ciszej pracuje, teraz może, można sobie obroty podrzucić. Teraz tu jest ustawiona prędkość siedem. Włączam. Jeszcze tutaj na tych wolnych, a tu mi skala się kręci. Musicie mi trochę wierzyć na słowo, bo poruszę tę kamerę, to wszystko zniknie. I teraz włączam przyspieszony posuw. To kółko może się troszeczkę... Patrzcie, jak szybko stół jedzie, a kółko tak ma takie ruchy tylko, ale krzywdy nam nie zrobi. I teraz przełączam obroty w drugą stronę i stół jedzie w drugą stronę. O, widzicie, tu może na tym? O, kręci. O, i teraz zobaczymy. Teraz pojedziemy sobie. To jedzie w dół, teraz pojedziemy sobie do góry. Teraz będzie cały ciężar jechał do góry. Do góry jest najcięższa praca tego posuwu. Widzicie, jak wjeżdża do góry. O, teraz pojedziemy sobie. Trzeba tam musi trafić i teraz sobie pojedziemy. To już jest coś, coś jest krzywego, to się jak widzicie, ale do tego dojdziemy. Teraz tak, włączamy sobie tutaj ten posuw. I zobaczcie, teraz nam jedzie belka górna za ciężarem. Przełączamy w drugą stronę i jedzie belka w drugą stronę. I teraz jeszcze pokażę Wam, zobaczę przy okazji sam, jeszcze sprawdzimy, czy tu się przełącza obroty. W tej pozycji nie powinno być żadnych obrotów. Nie ma obrotów. Dopiero jak przełączę tutaj w tą stronę. O, i w tej chwili tutaj po przełożeniu tych obrotów mam lewe obroty na główce. Rzadko to jest potrzebne, ale czasami może się przydać. Także przełączamy.
O. Co to tutaj jeszcze jest takie jedno pokrętło? To jest takie sprzęgło, które włącza się tam pompkę. Pompka jest zębata i jest tutaj na dole, w dolnej części maszyny, w tym korpusie na dole jest zbiornik na chłodziwo. Tutaj jeszcze jest ta, może tutaj ta belka wyjeżdżać, tu jest blokada. Tutaj z tej, z tej belki wyjeżdża jeszcze taka gilza, ale trzeba zdjąć tą główkę i można, nie dość, że można toczyć, znaczy przepraszam, frezować za pom-, używając tej dźwigni, włączony posuw i wtedy nie pokręcimy. Przesu-, używając tej dźwigni, to możemy używać jeszcze, frezować za pomocą tego pokrętła, bo tutaj jest mniejsza średnica tego pokrętła. Tutaj jest główka, ta główka od frezarki, tam z tyłu jest sprężyna, ale sprężyna jest pęknięta, trzeba ją naprawić, bo jest bardzo, będzie to przydatne przy wierceniu. W tamtej frezarce, powiem wam, mam bardzo duży luz, a tu jest ta sprę-, będzie sprężyna, jak będzie sprężyna, po prostu będzie kasować luz. No i teraz jeszcze tylko kilka oprawek. Stół będę musiał sobie odbić, prawdopodobnie przeskrobać, bo ktoś go regenerował, ale tylko tak pobieżnie, a jak sobie odbiję, go sobie sprawdzę i wtedy będę wiedział, czy jest wszystko dobrze, czy nie. No to tutaj tak. I teraz tak jak tutaj mamy posuw siedem, tu żeby zwiększyć, zawsze trzeba, jak odciągamy, musi ta dźwignia wskoczyć na swoje miejsce. I teraz będą większe, większy posuw. I zobaczymy. O, zobaczcie, teraz od razu jest odciągamy. Nie musimy ręcznie męczyć się szybko kręcić, tylko możemy podjechać dobrze to narzędzie. No to tyle by było o tej frezarce. No stół jest duży, dziewięćset na trzysta pięćdziesiąt. Dłuższy od tamtego mojego o sto osiemdziesiąt milimetrów, no czyli gdzieś tyle, a to już jest bardzo dużo. No i szerszy jest o siedemdziesiąt chyba milimetrów. No już szerokość to już tam mniej ważna. No to teraz mam już drugą, sztywniejszą, większą Frezarkę. To dziękuję bardzo. Pokażę Wam kiedyś, jak będę już na niej pracował.